Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jak dziś donoszą media, polski rząd chce przyspieszyć papierologię, bo brakuje im podobno rąk do pracy. Konserwatywny rząd PiSu wyciupciał obywateli i zagorzałych wyborców, to znaczy wyznawców, w biały dzień, jak chyba nikt nigdy wcześniej. I nawet nie robiłbym tego filmu dzisiaj, gdyby nie opowiadali tego, co opowiadali parę lat temu. Pamiętacie rok dwa tysiące piętnasty? No, wtedy coś tam przed wyborami zaczęli mówić, żeby te wybory wygrać. No to sobie wróćmy do przeszłości. Dokładnie to do września dwa tysiące piętnastego roku, kiedy prezes Tysiąclecia, ten od kota, wygłaszał to oto orędzie do narodu, chyba tak zwanego Ciemnogrodu. Posłuchajcie sobie, co on wtedy wygadywał.
Podejmowanie tego rodzaju decyzji bez zgody, wyraźnej zgody społeczeństwa, a takiej zgody nie ma, jest łamaniem konstytucji, tak, panie pośle, łamaniem konstytucji, łamaniem zasady suwerenności narodu, a także praw obywatelskich. I dlatego nie ma tutaj naszej zgody. Chcę też powiedzieć, że nie chodzi tutaj o przyjęcie tej czy innej liczby cudzoziemców, niezależnie od tego, jacy to są cudzoziemcy. Chodzi o to, że istnieje poważne niebezpieczeństwo, że zostanie uruchomiony proces, który będzie w wielkim skrócie wyglądał mniej więcej tak. Najpierw liczba cudzoziemców gwałtownie się zwiększa, później nie przestrzegają oni, nie chcą przestrzegać, deklarują, że nie będą przestrzegać naszego prawa, naszych obyczajów, a później albo i równolegle narzucają swoją wrażliwość i swoje wymogi w przestrzeni publicznej w różnych dziedzinach życia. I to w sposób bardzo agresywny i gwałtowny. Czy chcecie państwo, żeby to pojawiło się także w Polsce, żebyśmy przestali być gospodarzami we własnym kraju? Czy tego chcecie? Otóż ja chcę jasno powiedzieć, Polacy tego nie chcą i nie chce tego Prawo i Sprawiedliwość.
I to było w roku dwa tysiące piętnastym. Dziś mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I zacznę może od dzisiejszego, właściwie to wczorajszego artykułu na R M F dwadzieścia cztery pana Michała Dobrołowicza, zatytułowany Kiedy przyspieszą procedury w sprawie pracowników sezonowych z Azji? Stworzenie polskiego konsulatu w Bangladeszu i więcej pracowników w konsulacie w Indiach. Takie zmiany, jak dowiedział się dziennikarz R M F F M Michał Dobrołowicz, szykuje resort spraw zagranicznych, by przyspieszyć formalności niezbędne do zatrudnienia w Polsce pracowników sezonowych z Azji i z Afryki.
Na długie procedury skarżą się między innymi sadownicy i właściciele firm transportowych, którzy szukają z Azji chętnych do pracy. I nie robiłbym, moi drodzy, dzisiaj tego filmu, gdyby nie ta, ta sprawa z dwa tysiące piętnastego roku, gdzie PiS wygrywa wybory tylko dlatego, że program wyborczy mieli jaki mieli. Jestem święcie przekonany, że gdyby Kaczyński tego nie mówił, to co mówił, to oni nigdy by tych wyborów nie wygrali. Wtedy Polacy im zaufali, oni tam mówili, o jak to źle na Zachodzie, o jak to źle w Niemczech, o jak to źle we Francji, w Szwecji. A okazuje się, że dzisiaj i Szwed, i Niemiec, i Francuz, i Brytyjczyk, dosłownie wszyscy się śmieją z Polski. A wiecie dlaczego? Dlatego, że jak podają media, to Polska jest liderem obecnie, od kilku lat jest liderem w zatrudnianiu ludzi spoza, zwabianiu, ściąganiu, bo to nie wszyscy pracują, spoza Unii Europejskiej, spoza Europy. I tutaj o to chodzi. Tutaj nie chodzi o to, że nawet ci ludzie przyjeżdżają. Tutaj chodzi o to, że oni w dwa tysiące piętnastym roku mówili jedno, a później zrobili coś więcej niż nawet platformersi zrobili. Bo przecież oni nawet tego nie zrobili, to co ci tutaj zrobili, no? Przeczytam wam kilka artykułów, żeby potwierdzić to, że oni okłamali wtedy, wtedy Polaków. Na przykład, posłuchajcie sobie, rynek pracy kropka org dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Cudzoziemcy pracujący w Polsce, trzęsienie ziemi w statystykach. W końcu czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku liczba cudzoziemców, których zgłoszono do ubezpieczenia emerytalno-rentowego, przekroczyła milion. Było to milion dwadzieścia pięć tysięcy, z czego prawie siedemset trzydzieści tysięcy stanowili Ukraińcy. To oczywiście rekord. Dowód na to, że nasze miejsca pracy stają się coraz bardziej różnorodne pod względem etnicznym i kulturowym, co mówią nam dane na temat legalnie pracujących obcokrajowców. To zaskakujące, ale tylko ogólnie, z błędem liczonym w dziesiątkach tysięcy, możemy określić zarówno liczbę obcokrajowców mieszkających w naszym kraju, jak i pracowników z obcymi paszportami zatrudnionych w działających w Polsce firmach. Znamy liczbę przekroczeń granicy przez osoby, które przekroczyły granicę z Rosją, Białorusią czy Ukrainą, ale nie wiemy nawet, ile faktycznie było to osób, czyli oni nawet nie wiedzą, ile było osób. I żeby nie rzucać słów na wiatr, to jest taki plik, można go sobie otworzyć albo pobrać, informacja o zatrudnieniu cudzoziemców w Polsce. Ministerstwa Rozwoju Pracy i Technologii, Departament Rynku Pracy. I posłuchajcie sobie pierwsze zdania. Kilka zdań. Wstęp. Od kilku lat Polska jest liderem w Europie pod względem przyjazdów cudzoziemców w celach wykonywania pracy. Potwierdzają to dane Eurostatu.
który na podstawie informacji z krajów członkowskich Unii Europejskiej oraz państw E F T A publikuje informacje na temat wydanych pierwszych zezwoleń pobytowych. Według danych za dwa tysiące dziewiętnasty rok w państwach Unii Europejskiej wydano trzy miliony pierwszych zezwoleń pobytowych i wiz na okres przekraczający trzy miesiące, a najliczniej do Europy przybywali obywatele Ukrainy spośród siedmiuset dwudziestu czterech tysięcy zezwoleń pobytowych, jakie wydały władze R P, to sześćset dwadzieścia pięć było zezwoleń na podjęcie pracy. Ale czekajcie, bo to jeszcze nie wszystko. Spokojnie, moi drodzy, spokojnie. jedenastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na portalu T V N dwadzieścia cztery, ale również na innych portalach pojawił się taki oto artykuł. W dwa tysiące dwudziestym roku Polska przyjęła najwięcej cudzoziemców spoza Unii Europejskiej spośród wszystkich krajów wspólnoty, wynika z danych Europejskiego Urzędu Statystycznego Eurostat. Również w roku dwa tysiące dziewiętnastym nasz kraj był unijnym liderem pod tym względem. W ubiegłym roku nad Wisłą wydano ponad pięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy tak zwanych pierwszych zezwoleń na pobyt, z czego najwięcej obywatelom Ukrainy. Natomiast kolejny artykuł z jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Forsal kropka p l. Obcokrajowcy spoza Unii Europejskiej wybierali do pracy najczęściej Polskę. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym liczba tak zwanych pierwszych zezwoleń na pobyt w krajach Unii Europejskiej wygrywają ten, te zawody Polacy. I kolejny portal trzysta gospodarka kropka p l z jedenastego stycznia dwudziestego pierwszego roku. Liczba cudzoziemców pracujących w Polsce rekordowo wysoka na koniec dwa tysiące dwudziestego roku. I tutaj nawet podali sobie taką ładną tabelkę, co, jak, gdzie i dlaczego. Gruzini, Białorusini, Ukraińcy, czyli wszystko ładnie, ładne statystyki, wszystko podane. Portal turystyczny trzynastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na potencjał polskiej gospodarki w ostatnich latach pozytywnie oddziaływał napływ na krajowy rynek pracy imigrantów. Jednocześnie następuje systematyczny wzrost ich produktywności. I tutaj jest tabelka. I ta tabelka pokazuje, jak zmieniał się nasz kraj pod względem no, rąk do pracy. Czyli tak, dwa tysiące trzynasty rok, dwa tysiące dziewiętnasty, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim, no i dwudziestym było jeszcze więcej, bo to cały czas idzie w górę. Jak ja sobie wspomnę słowa Kaczyńskiego z dwa tysiące piętnastego roku, to, to może to nie był on, to może to był ktoś inny w sumie, no bo jak przecież on mówił jedno, a zrobiłby tak, to niemożliwe, to nie, to nie może być prawda, przecież oni by nigdy czegoś takiego nie zrobili, jak to możliwe?
To jest niemożliwe. A jeszcze dokończę wam ten artykuł wczorajszy, ten najświeższy z R M F F M. Jak ustalił nasz dziennikarz, czyli ten R M F F M, procedury przyspieszą najwcześniej dopiero pod koniec roku. Konsulat, a może nawet ambasada w Bangladeszu mogą zacząć działać późną jesienią. Także wtedy dodatkowych pięciu pracowników może rozpocząć pracę w konsulacie w Indiach. Obecnie jest ich piętnastu. Dzięki zmianom przyspieszyć ma przede wszystkim wydawanie wiz. Wcześniej liczyliśmy na wsparcie ze strony Ukrainy, Białorusi i Mołdawii. Sytuacja, która ma miejsce na terenie Ukrainy, spowodowała, że nie możemy ich poważnie brać pod uwagę w naszych planach. Oczywiście nie z powodu braku ich chęci, tylko dlatego, że wielu mężczyzn, którzy pracowali fizycznie w polskich sadach, wyjechało, powiedział pan Andrzej Janasiak, właściciel firmy, która szuka do zbiorów owoców i warzyw na południu Mazowsza. Ale jak to? Przecież, przecież kurczę, co... Ale jak? No przecież są młodzi mężczyźni, którzy chodzą po ulicach. Kto wyjechał? Gdzie wyjechał? Co to? Gdzie? Kto wyjechał? Komu wyjechał? A poza tym, gdybyście wy... Ale wy i tak macie teraz problem, sadownicy. Wy macie przerypane, dlatego że oni was zaleją zagranicznymi jabłkami i, i truskawkami, malinami. Więc pan nawet nie będzie potrzebował rąk do pracy, bo panu to wszystko zgnije. Bo gdyby pan parę lat temu zapłacił godziwe pieniążki jakiemuś tam panu z tej samej wioseczki, to mógłby tam u pana pracować. Nie miałby pan teraz problemu. Ale wiecie, jaka jest polska mentalność? Polska mentalność jest taka tych wszystkich Januszy biznesu, że oni nie dadzą komuś godnie zarobić, bo oni liczą, że przyjedzie do nich ktoś, kto będzie pracował za miskę ryżu. To jest ta mentalność. Oni nie dadzą komuś tutaj, sąsiadowi zarobić trzydzieści złotych, czterdzieści, bo oni komuś nawet daliby dwa złote, gdyby mogli. Wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. Byle jak najtaniej, byle złapać osobę, która będzie jak najtaniej pracować. Jak najtaniej. Za, za miskę ryżu. I to jest ten problem. To jest ten problem. W ubiegłym tygodniu podpisane zostały dwie umowy, jak podaje R M F F M, na nowe centra wizowe w Łodzi i w Kielcach. Dzięki nim przyspieszyć ma tłumaczenie dokumentów niezbędnych do wydawania wiz pracownikom z dalekich krajów. Nowe placówki mają działać od czerwca. Jak wyglądają statystyki? Tylko na Mazowszu od początku roku zezwolenie na pracę dostało prawie osiemset osób, tutaj podałem z Afryki, ponad szesnaście tysięcy osób z Azji, najczęściej z Turcji, Indii, Uzbekistanu, Nepalu i Filipin. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wojewoda mazowiecki wydał prawie dwa tysiące siedemset zezwoleń na pracę dla obywateli państw innych, tych takich z innych kontynentów. Wiecie, Polacy wyjeżdżają gdzieś za granicę, żeby zbierać jakieś warzywa, owoce, cokolwiek, bo tutaj nigdy by im nikt normalnie nie zapłacił, bo ten sadownik nigdy by im nie dał godziwych pieniędzy, bo oni wolą zatrudnić kogoś, komu zapłacą mniej. To nie jest tak, że Polacy są leniwi, absolutnie nie. To teraz już tak się zaczęło dziać, że no takiej pracy nie podejmie, takiej też nie, ale z drugiej strony to ja się nie dziwię. Dlaczego ja mam się dziwić komuś? Dlaczego ma Polak w Polsce zarabiać dwa tysiące czterysta? Dlaczego? To jest oczywiste, że on chce zarabiać więcej, bo on jest u siebie, to chce zarabiać więcej, Szwajcar u siebie chce zarabiać więcej, Niemiec u siebie, Francuz u siebie, Holender, to jest normalne. Więc gdyby w Polsce ci pracodawcy godziwie płacili normalnie, normalnie, to nikt by nie wyjeżdżał i mielibyście ręce do pracy, ale nie, bo wy wolicie zapłacić dwa złote za godzinę. No to później będziecie mieć to, co będziecie mieć. Już latem, już teraz się zaczęło ze zbożem, spokojnie, będą jeszcze zbiory warzyw i owoców, to dopiero zobaczycie, jak was rząd wydymał, brzydko mówiąc, a obywateli wydymał jeszcze bardziej, bo w dwa tysiące piętnastym roku mówili jedno, a teraz się okazuje, że nie dość, że jest to, co jest na polskim rynku pracy, tak w cudzysłowie oczywiście, to im jeszcze mało, oni chcą jeszcze więcej. No to zobaczymy, zobaczymy. Może teraz też sobie zastosujecie ten sam program wyborczy, który był w dwa tysiące piętnastym roku, ale nie, bo po co, przecież oni już teraz mają nowych, nowych wyborców, takich, którzy jeszcze nie pamiętają. Ale jak sobie przypomną, to może zmienią zdanie. Pozdrawiam, trzymajcie się bardzo cieplutko. No zobaczycie, co to będzie. No i widzicie teraz, jak nas oszukują, jak obiecują przed wyborami. To jest wszystko paranoja, to jest paranoja, pomieszanie z poplątaniem. Ludzie mają krótką pamięć i szybko wybaczają, co jest bardzo złe, bo trzeba pamiętać. Ktoś pamiętliwy, oczywiście nie mściwy, tylko ktoś, kto ma dobre serce i chce dobrze, ale musi pamiętać i musi wypominać. Więc ja dzisiaj chciałbym panu Kaczyńskiemu spojrzeć prosto w oczy, albo ktoś z obywateli i zapytać: panie Kaczyński, pan w, we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku i to całą kampanię wyborczą przecież, bo to chyba cały rok tam trwało, ja nie wiem, bo, bo się nie interesowałem wtedy w ogóle polityką i pamiętam, jak Duda został prezydentem, to nawet nie wiedziałem, kto to jest. Ktoś mi powiedział, że Andrzej Duda prezydentem, mówię, kto to? Ja się nie interesowałem, więc teraz się interesuję i mam prawo zapytać i powiedzieć to, co myślę. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć, pa pa.